Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy on chciałby zacząć wszystko od nowa? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, czwórka mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Umiarkowanie. Wynik, odpowiedź, rada. Dziewiątka kielichów. Sedno, czwórka mieczy. To jest okres przemyśleń, realnej oceny zysków i strat, jaki przynosi związek. Człowiek zastanawia się, co w związku naprawić, co zmienić. To jest również taki spokojniejszy okres w życiu. To jest brak jakichkolwiek działań. Czwórka mieczy jest symbolem wydarzeń, które mogły spowodować wyczerpanie. Przez to człowiek wycofał się. To jest taki okres samotności. Człowiek chce poczekać. Chce poczekać na rozwiązanie sprawy bez jego udziału. Co wychodzi naprzeciw? Umiarkowanie. To jest brak tolerancji w stosunku do zachowań. Ja zawsze mówię, że obrażający zawsze i szybciej zrozumie swoją winę niż obrażony jemu przebaczy. Człowiek również może czuć taki brak motywacji. Jest przewrażliwiony. Może czuć takie zniechęcenie. Człowiek może czuć takie osamotnienie. Ale to osamotnienie sam wybrał. Wynik? Odpowiedź, rada, dziewiątka kielichów. To jest zatarcie się w uciechach. To jest chęć wyszumienia się, niewierność. To jest wspólne spędzenie czasu. Przede wszystkim udany seks. Wolny związek. Taka relacja bez zobowiązań, bez oczekiwań czy zależności. Tutaj para jest całkiem odmienna. Jest niedopasowana do siebie. Raczej trzeba postawić na koleżeństwo czy przyjaźń. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.